Siema, siemaneczko, z tej strony Gierkoś przez V R i w dzisiejszym odcineczku mamy nową aktualizację Roblox Rivals. I to nie jest wczorajszy prima aprilisowy żart, bo słuchajcie, zobaczcie tylko to. Nowa aktualizacja, mamy jakiegoś ziomka, który do nas bada, okej. Aha, czyli ktoś napisał do nas, jo, mój błąd, co się stało, takie coś, okej. Co będzie dalej? Klikamy. Okej. Wygląda na to, że ktoś zhakował Rivals na jeden dzień, ale nie martwcie się. Mamy sytuację pod kontrolą. Bo jeśli nie graliście wczoraj w Roblox Rivals, no to wczoraj Roblox Rivals było do góry nogami i było zhakowane. Co dalej? Ym, yy, co tam pisze? Tak, yy, tak, proszę pana. Jeśli zobaczysz biegającego o Obandoboja, powiadom władzę. Aha, czyli będziemy musieli kogoś szukać. Co to jest? Ej, to jest ten haker. Co to jest? Ja muszę się przyjrzeć. Hej, czekaj. Co to jest? Co to jest autor? Aha, okej. Dalej. Aha, i słuchajcie, to jest koniec. Ale czekajcie, coś tam słyszę. Coś tam słyszę. Ej, skąd to słychać? Takie, takie dźwięki, wy tego nie słyszycie, bo to tak lekko.
Siemanko, ziomek, to ja jestem tym hakerem i na jeden dzień niestety zhakowałem Roblox Rivals i tak naprawdę jeszcze nie wiesz, kim jestem, bo tak naprawdę to y, Roblox Rivals będzie zhakowany na więcej dni. Pamiętaj.
Aha, czyli to był ten haker. Widzowie, jeśli graliście wczoraj w Roblox Rivals, to pewnie pamiętacie, że mm, właśnie najgorszą rzeczą było niestety to, że właśnie był haker. Ale kto jest tym hakerem? No jeszcze nie ujawniamy. Ale jeśli oglądacie takiego youtubera Maciek, e, Maciek V R, em, to on też nagrywa o Rivals i wczoraj wszedł odcinek tylko dla wspierających na, yy, na kanale Maciek V R i tam, słuchajcie, on nagrał odcinek, że zhakował Roblox Rivals. Więc jeszcze nie wiemy, czy to Roblox Rivals zostało teoretycznie zhakowane przez niego, ale musicie się przyjrzeć, bo słuchajcie, przyjrzyjcie się, jaką broń ostatnio kupiłem. To jest moja, no, e, taka, wiecie, pierwsza broń i jest taka czarna, no nie? To jest mój łuk, też jest taki czarny. To jest mój karabin, taki też czarny. I słuchajcie, ostatnio kupiłem R P G. E, R P G kosztowało mnie dwadzieścia pięć kluczy i jest to jedna z najlepszych broni. Dzięki tej broni możecie robić najlepsze haki w Roblox Rivals. O, widzę, że ktoś doszedł do serwera, to czekamy, czekamy, zobaczymy. Okej, mamy rundkę. I czekajcie, co my możemy wybrać? To budowa, okej, spoko. Nie, Onyx, Onyx, Onyx. Dobra, budowa. Yy, I może nam się uda zrobić tego haka. Pistolet.
Nie dało się grać. Okej. Gdzie jesteś? Aha, tu! Okej, masz. Aha, dobra, pokonaliśmy go. Pierwsza runda została przez nas wygrana, ale może on nam daje jakieś fory, nie wiem. I słuchajcie, teraz się podbijamy do góry. I teraz mamy Speedmastera, okej, idziemy tak. Okej. Tu weszłem, okej, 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 chill. Możemy tak go poszukać trochę. Czy jesteś tu? Bierzemy sobie pistolet flarowy, bo dzisiaj sobie oczywiście potrenujemy z R P G, wytrenujemy sobie ogólnie. Aha, dobra, wygraliśmy, bo gościu spadł, nie? No więc dwie rundy mamy już wygrane. Zaczynamy kolejną. No i najgorsze jest to, że gościu gra na telefonie. Niedługo zrobimy sobie odcinek, jak pokonać ko- kogoś z levelem tysiąc, kiedy ma oczywiście... Okej. Nie, ej, dobra, pokonał mnie. Ma już jedną rundę wygraną. Dobra, szacun, szacun, okej. Tylko że teraz nie zrobiłem trika. Dobra, robimy trika. Okej, trik, trik, trik. Okej, okej, okej. Dawaj. Musimy uciekać od niego. Gdzie ty jesteś? Ej. Okej, jestem tutaj. Ja się tutaj chowam. Idę do niego, idę do niego, on jest tam. Aha, spadł! Dobra, trzy rundy wygrane, a on ma jedną, dobra. Więc na razie idzie nam dobrze. No, takie też mam, takiego też mam granata. Okej, on ma... Ej, dobra, dobra, dobra. Ej, żyję. Okej. Okej, trafiłem go, trafiłem go. Dobra, to chill. Chill na razie. Idziemy do niego. Aha, dobra, spadł. Spadł, mamy już cztery rundy wygrane. Ale możliwe, że on se z nami pogrywa, nie? Nie wiadomo. I teraz zobaczymy, jak zrobić Speedmastera na R P G. No, ogólnie to... Ała, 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 ała. O, nie, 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 nie. Dobra, uciekamy, uciekamy. Robi się ciężko. A czekajcie, pokażę wam to. Czekajcie, rzucimy sobie granata. Ja. O, i tak się to robi, nie? Rozwalamy sobie beczkę. A, on tu jest, on tu jest, on tu jest! Od kiedy, od kiedy? Aha, dobra. Rozwalił mnie, ale co jest? Ja mu tak mało H P zabrałem. Dobra, punkt meczu. Ale dobra, on ma cały czas dwie rundy wygrane, a ja cztery, więc... Okej. I to jest ten Speedmaster. I słuchajcie, teraz sobie weźmie... A nie, nie udało się. Dobra. Dobra, to trudno.
Nie, nie, nie. Okej. Skrywam tajemnicę. Okej, ukryłem się. Ukryłem się, ukryłem się. Nie, masz, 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 tapę, tapę, tapę. Okej. Okej, cały czas. Jest, dobra, wygraliśmy, wygraliśmy. Ja go jeszcze z R P G na sam koniec. Okej, runda wygrana. Wygraliśmy. Ej, co jest? Aha, dobra, jestem cały czas ziomkiem. Dobra. Okej. Yy, trzy eliminacje. Dobra, więc okej, is okej, is okej. Zagramy sobie jeszcze run-, rundę, sobie strzelimy. Chcesz ze mną zagrać? Okej, to jeszcze raz gramy, ale tym razem, tym razem gramy na doki. Na doki. Nie, budowa to już tak słabo ta budowa. Nie no serio, znowu budowa, no dobra, spoko. Może być, ale tym razem bierzemy te same rzeczy. Będzie git. Dobra, i teraz... Ej, co on robi? Chodź tu, chodź tu, chodź tu! A masz! Jezus Maria! Co on odwala? Chodź tu. Okej, masz, masz, masz! Chyba nawet nie trafiłem. Chodź, chodź, chodź. Okej, zabrałem mu, zabrałem mu. Okej, jest! Skibidi, skibidi, skibidi. Jest, mamy go, mamy go. Pierwsza runda wygrana, ale słuchajcie, jest ciężej, jest dużo ciężej. Jest ciężej, on się teraz stara, nie? On się teraz dużo postara. Zobaczymy, czy nam się uda, bo ogólnie wiecie, on gra na telefonie i mu jest ciężej. O kurde. Dobra, widzę go, widzę go. On jest tu. Widzę cię, widzę cię. Okej. Okej, nie trafiłem go. Musimy uważać. Okej. Nie no, nie trafiłem go. Ej, no co jest? On jest jakiś mocny. Aha, dobra, on mnie z tego załatwił. Aha, i sekundka, nie no. Nie, no tragedia, no. Musimy to wygrać, słuchajcie widzowie. Teraz bierzemy sobie tak. Musimy się podbić. Okej. Idę sobie tu. Teraz tu idziemy. Jest! Dobra, i słuchajcie, teraz zrobimy na niego taką mocną pułapkę. Ała! Co jest, on jest tam? Aha, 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 aha. Aha, dobra, on mnie ze snajperki. On ma dużo lepsze bronie niż ja. On ma chyba ten. On ma snajperkę, więc yy, pewnie ma karnet. Bo miejąc sześćdziesiąty level, to jest prawie niemożliwe, żeby mieć snajperkę bez karnetu. Okej. No nie, nie trafiłem go. Okej, jeszcze raz, jeszcze raz. I teraz, i teraz go! Ja, nie no. Dobra, ale i tak dostał dużo H P. Aha, i spadł na koniec. Nie no, tragedia. Ale dobra, tym ra- e, mamy rundę wygraną i mamy teraz rundę, jeszcze nie wiemy. Ja mam jedną rundę wygraną i on ma ten, e, trzy wygrane. Aha, spadł. Aha, on się pali.
Aha, okej. Kryjemy się, kryjemy się. Słuchajcie, ja się idę kryć. Ja będę tu. X D D D D D D D. Wygrana, wygrana, skibidi. Dobra, bo on normalnie se wszedł na, na dźwig, no nie? On sobie e, wszedł i teraz on mnie dosłownie nie ma e, prawa trafić, więc zaraz się przekonamy, czy mnie trafi. Okej. Okej, i dwa, jeden, zero, jest. Mamy. E, runda wygrana moj-, z mojej strony. Ej, jak on tu znowu przyszedł? Dobra, ej, on mnie nie odnalazł. Dwie rundy do trzech. Na razie on wygrywa, niestety, jedną rundą. Okej, nie! Masz. A masz, a masz, a masz, a masz! Dobra, trafiłem go, bo ja nie wiem. Ja nie wiem ogólnie, czego trafiłem, bo tu się fajnie skacze. Ogólnie to jest fajny sprinter. Okej, i teraz go, teraz go! Okej, nie, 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 nie. Aha, dobra, bo on ma tą mocną broń. On ma, nie wiem jak to się nazywa. Wiecie. Dobra, dawajcie, dawajcie, dawajcie. Musimy dać sobie radę. Dobra, robi się ciężko. Robi się mega ciężko. Ja nie wiem teraz, czego trafiłem. Okej, okej. Nie, ej, jak on mnie trafił? Ej, ja nie wiem. Kurde. Ej, to on jest, e, on jest mocny. On jest mega mocny. Szacun, ale dobra, dostałem dwie kapsułki. Dwie kapsułki na razie i tą rundę wygrał on. Ale czekajcie. Ktoś chyba do mnie dołączył. Tak, siema, siema mordo.
No siema, rozwalę cię. I to będzie takie prościzna cię rozwalić, bo ty jesteś mega słaby i na pewno nie dasz sobie rady ze mną, bo jesteś słaby, ha ha ha. I zagramy sobie na budowie ostatni raz i zobaczymy, czy dasz radę.
Okej, no to dawaj ziomek, idziemy sobie na budowę, idziemy, idziemy. Sobie na mnie na spokojnie poczekaj, ja na niego poczekam chwilę, bo jestem ciekawy co u niego, okej. Zobaczymy, czy on się będzie do mnie cieszył. Okej, jestem, idę do ciebie, ziomek, zagramy sobie. On teraz nic nie mówi, ale pewnie za niedługo sobie coś powie. Okej, i gramy na budowę. Okay.
Okej, okej.
Skibidi, łatwo, łatwo będzie z tobą.
No, zobaczymy, zobaczymy. Zobaczymy, jak ci pójdzie, ziomek. Ja ci nie wierzę, że ty jesteś taki mocny. Na pewno nie dasz ze mną rady.
Aha, okej. No to zobaczymy, zobaczymy, ziomek. I słuchajcie, dzisiaj spróbuję sobie wykorzystać tego haka, czy mi się to ogólnie uda. Ale nie idę do niego, nie idę do niego na razie, czekajcie. Słuchajcie, ja teraz sobie pójdę tam, okej, żeby sobie to ogólnie wykorzystać, czy mi się to uda. Myślę, że jakoś dam radę, tylko wiecie, pozostało czterdzieści sekund i spróbujemy zrobić tego haka. Nie, dobra, nie uda to się. O, trzydzieści sekund.
Aj, dobra. Jeszcze raz, jeszcze raz. Okej. Teraz tu. I teraz ostatni raz spróbujemy to zrobić. Okej, okej, okej. <laughs> Nie, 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 nie. Okej, dostaliśmy do R P G i co ten ziomek robi? Aha, se stoi.
No i co? Wygrałem z tobą, słabiaku.
Aha. Dobra. Jak tam sobie chcesz, ziomek? Ja idę jeszcze raz, sobie spróbujemy. No, elegancko, elegancko. Okej. Idę sobie najpierw tu, potem tu. O, to jest chyba lepszy sposób. Patrzcie, widzowie. Napiszcie mi w komentarzu, czy tutaj będzie lepszy sposób. Czy mi się to uda, nie? Ej, no uda mi się to, bo jestem dużo bliżej. Okej. A nie, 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 nie. Okej. Ja. Ej, ja się przestraszyłem mega. Ja prawie zginąłem. A dobra, idziemy tam na luzie. Ziomek mnie nie nawala, nie, nie nawala, bo ustaliliśmy sobie team yy, na jakąś ograniczony czas, nie? Coś w tym stylu. Zobaczymy, czy na serio to zadziała, taki ograniczony czas, nie? Ej, bo mija. Mija, on mnie zaraz zacznie szukać. Bo, słuchajcie, teraz sobie to wypróbujemy, czy to ogólnie działa. Czy ci youtuberzy, którzy z tego nagrywali, na przykład Simon Plus, czy oni prawdę mówili, że taki, że to działa, nie? Ogólnie. Zarąbiście, ja normalnie tracę se naboje. Nie no, te, to się nie uda. Nie, nie, no. Dobra, ej, to jest ciężkie z nim wygrać. Patrzcie, jak mu się ręce trzęsą w ogóle. Dobra, ograniczony czas, teraz na serio wypróbujemy sobie to. On ma dwie rundy wygrane. I zobaczymy, czy da sobie radę teraz. Mm. Okej, idziemy sobie tak. Może tutaj zadziała? Aha, nie zadziała, nie zadziała! Oj. Dobra, jak będzie cztery, no to już wiecie. cztery do zera, no to już nie wygrywamy. Nie gramy. W sensie nie robimy tego haka, bo ten hak to jest jakaś tragedia. I ten hak możliwe, że działa, ale go trzeba wypróbować jeszcze, muszę kupić kosę. I siema. Siema. Okej. Ej, co jest z nim? Ej, on dostał jakiegoś chyba bana. Siema, siema, mordo. I co mi zrobisz? I co mi zrobisz? Aha, okej. Ej, cze- czemu ty mnie drasnąłeś, ty śmie... Ała! Co ty robisz?
No i co? Co podchodzisz? Co podchodzisz?
To podchodzę. Masz. Pff. Eee, nie, no tragedia. Jaki on jest słaby. W ogóle, bo wiecie, my ustaliliśmy czas, kiedy ogólnie się nam to kończy, czyli yy, ten. Ja go będę atakował z zaskoczenia, nie? Że w ogóle on nie będzie wiedział, że go atakuję. Patrzcie, czekajcie. Teraz mam wyłączony mikrofon i spróbujemy go tak nagle, nie? Na tyłach. Będziemy... O, on mnie nie widzi, nie? I teraz słuchajcie. Bum. Ała, co mnie drasnęło? Co to było? Ziomek, ej, gdzie ty jesteś? Ała! Ha, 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 ha. Ej, robimy na niego takie mocne, Jezu. <laughs> To jest takie mocne, nie? No tragedia. Gościu jest słaby. Słaby nubek. Teraz też mam wyłączony mikrofon, nie? Ym, jeszcze mam wyłączony. A czekajcie teraz. Teraz nagle... Flara! O masz, a masz, a masz, a masz, a masz! Okej, i będzie się palił? Patrzcie, on dostaje obrażenia. Okej. I teraz... O, dostałem kolor zielony! Zielony kolor dostałem, wow! Ej, to fajne. Nigdy nie miałem takiego koloru zielonego. Zielony to coś dla mnie taka nowość. Okej, bum. Coś nowego. A!
Co ty tu robisz? Co ty robisz? Co ty robisz?
A, tak sobie siedzę, tak po prostu. Ej, ziomek. <laughs> Czekajcie, spróbujemy. Spróbuj. Ja ci nic nie zrobię, patrz. Ja cię tylko w stopę podstrzelę i chyba tobie się nic nie stanie. Dobra, ziomek, no to teraz czekaj. Ja ci teraz spróbuję w ziemię. Teraz w ziemię, dobra? Ej, no ja to przecież w ziemię zrobiłem. No co to jest? Oh my god. Okej, i teraz robimy jeszcze sobie tak. Ui. Aha, i patrzcie, jak chcecie zrobić sprinta, to robicie tak. Musicie biegać i tak, nie? I teraz macie takiego super sprinta, nie? Okej, ale z nim jest łatwo, bo on nie jest jakiś mega mocny. Patrzcie, jak zleciał. <laughs> No i zaraz kończymy mm, pojedynki, zadania i będzie git, nie? Będziemy z ziomkiem kwita, będzie wszystko ok. Um... Je... Gościu ma trzy wygrane rundy, ale czekajcie. Aha, to on ma trzy, to jeszcze spróbujemy sobie na ten dźwig wskoczyć. Ej, stary, ja teraz y, na dźwig sobie wejdę, y, na dźwig sobie wejdę, żeby wypróbować ten sposób, dobra? Że, e, bo ja chcę pokazać widzom, czy coś takiego działa. Nie wiem, może to oznacza tak. Jak on milczy, to może to oznacza tak. Aha! Em, nie ma go tu. Eee, co? Ej, jakim cudem go tu nie ma? A tak ogólnie to go...
Ajajajajaj, nie! Nie, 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 nie. Ej, spadłem, niechcący. Niechcący, dobra. E, bo słuchajcie, nie mówcie mi w komentarzach, że bez sensu to robię, bo jest cztery cztery, ale mm, ja jakby próbuję zrobić, bo jestem ciekawy, czy to serio działa z tym dźwigiem, nie? Bo teoretycznie to działa, nie? Ale ja nie wiem, czy na serio, czy se jaja youtuberzy robią. Bo niektórzy to wierzą w takie rzeczy. Aha, przepraszam, ej, przepraszam. Aha. Ej, co, czy... Ej, ja wygrałem, czy on wygrał? <laughs> Ja wygrałem! Ej, ale ja nie wiem, jakim cudem ja wygrałem. Ja nie wiem, jakim cudem ja to zrobiłem. Okej, bierzemy sobie... Eee, coś się trafi, coś się trafi, jestem ciekawy. Co to będzie? Okej? Aha, kostka. No i so, sobie teraz zmienimy. Mamy jakieś malowanie? <gasps> Patrzcie, możemy mieć takie beżowe, niebieskie, zielone, pomarańczowe, czerwone, żółte i takie ciemne. To ja chcę mieć beżowe. Kapibary rządzą, kapibary Sigma. Okej, i co dalej? No i mamy kosteczkę, nie? No, Sigma. Ehm, I słuchajcie, mamy trzy klucze. O, tu też coś mamy. A tu mamy coś takiego. Ciekawe, ciekawe. Ciekawe. No więc dziękuję wam za obejrzenie dzisiejszego odcineczka i słuchajcie, widzimy się już jutro.